Hej kochani, witam Was na kolejnym 20. zdrapmasie. Czas leci jak szalony. Ledwo zaczęliśmy, zaraz będzie koniec. I zaraz palnę mojego małżonka w beret, bo siedzi obok i się nabija. Co za małpa. Urlop zaczął, już fisiuje bażanta. Dobra, Karolek na straży. Otwieram kalendarze, bo nie ma co przeciągać. 20. Zobaczymy zaraz, jaki tu sok. Jaki tu sok. O, taki już był. Bardzo zresztą dobry. Winogrono, co to tam jest? Chyba jeżyna, jakiś kwiat. Wygląda jak jakiś potwór. <laughs> Ale dobry, to najważniejsze. No, okej. 20 z Mixit. Leciutka. I co ja tu dzisiaj mam? Jabłuszko chrupiące z cynamonem. Okej, także to jest w Mixit. Chodź tam. Okej, okej. Właśnie tam. No i 20 Space NK. Czyli duża, duża 20. No to ja już wiem, co tam będzie i ciężka. I to jest, zobaczcie, olejek do kąpieli pod prysznic tego Sol de Janeiro. Aż 385 ml. No to sztosik. Jak to pachnie? Zarąbiście pachnie. No weź, boś tam zaciągasz za bardzo. Także takie coś, Delisha Dress Shower Oil. No wiecie, język angielski na najwyższym poziomie. Ok, także kalendarze otwarte. No i dobra, zaraz to włożę. Zapraszam Was na drapanko. Witam Was już na zdrapeczkach. Zanim moja koperta z numerkiem 20, to otworzę tu przesyłkę. Ja to już sobie rozcięłam. Taka przesyłeczka od Dominiki i Radka z kanału Wiśniewscy Zdrapują. Serdecznie Was na ich kanał zapraszam. Bardzo Wam dziękuję za przesyłkę, za pamięć. Zobaczcie, jaką mam słodką panią reniferową. Zarąbiaszcza. Bardzo Wam dziękuję. Będę sobie tu na boczek może kładła, bo to wiecie jak jest. A tu już się nóż kręci. Co ja tu mam? Jest laska cukrowa, jest bakalant, żurawina pomarańcza, batonik. O, proszę, taki truskawkowa.
No truskawkowa się zacięłam, taki batonik, pewnie sama truskaweczka, zdrowy, bardzo dziękuję. Jabłuszkowy, jest jeszcze bakalant orzechowy z czekoladą. Za dużo, za dużo, za dużo tych dobroci. Są tu zdrapeczki, jest taka karteczka, fajna taka, fajna mini karteczka. O, zobaczcie, wesołych świąt. I są życzenia. Życzymy Tobie magicznych świąt Bożego Narodzenia, pełnych ciepła, radości, miłości. Niech ten wyjątkowy czas przyniesie Wam spokój i ukojenie, a nowy rok obfituje w szczęście i sukcesy. Wesołych świąt. Dominika i Radek Wiśniewscy zdrapują. Serdecznie Was na kanał Dominiki i Radka jeszcze raz zapraszam. W tytule, jak mi wiecie, pamięć się nie cofnie, oznaczę kanał Dominiki Radka, ale raczej będzie to zrobione. Bardzo dziękuję, za dużo, za dużo tych słodkości. To chyba, żeby się z małżonkiem podzielić. Choć on to taki mniej fit. <laughs> I mam zdrapeczki, naprawdę nie trzeba było. Kurza twarz jest owocowa, wiśniowe i szczęśliwe linie. Także od tych zdrapek sobie zacznę. Czy coś tu będzie, czy nie, kochana, to się nie przejmujcie. Okej. Szczęśliwe linie z numerem 44. Mam nadzieję, że widać. I jest jabłuszko i gruszka. Jabłuszko i gruszka. Klucz i cytryna. Klucz i cytryna. Podkowa i pik. Podkowa i pik, ok. Banan i kwiatek. Winogrono i złoto. Chyba tyle. Tęcza i słoneczko. Krab i sakwa. Diament i gwiazda. Księżyc i pomarańcza. Śliwka i ananas. Śliwka i ananas. Ok. I trefl i truskawka i jest linia. To co najmniej 3 złote będzie super. Bardzo fajnie. I mam 3 złote na pomnożenie. Super. Fajnie. Szczęśliwie wybrane. Dajcie znać w komentarzu, czy ty wybierałaś, czy Radek. Wiśniowe 7 z numerem 1. O proszę. I co ja tu mam? Awokado, ananas, banan, truskawa, motyl, kwiatek, słoneczko, tak, słoneczko, śliwka i biedronka. Tu nic nie ma, ale mówię, tym się nie przejmujemy. I owocówka z numerem 35.
No i żeby tu nie wpaść w kontrolne. Kiwi i ananas. No tu może być gorzej, bo mi się <laughs> wzrok rozjeżdża. Kiwi, ananas. Chyba tyle. Arbuz i truskawka. Arbuz i truskawka. Cytryna i gruszka. Cytryna i gruszka. Tu jeszcze truskawka, truskawka. Borówki i brzoskwinia. Borówki i brzoskwinia. Dobra. Winogrono i melon. Winogrono i melon. O, i jest linia w owocowej. Naprawdę szczęśliwe zdrapki. Ok. Karambo i figa. Karambo i figa. I na koniec pomarańcza i wisienki. Pomarańcza i wisienki. Tu już nic nie ma. Jedna linia. No i jest piątak i super. Piątak na pomnożenie. Razem 8 zł od Dominiki i Radka. Bardzo Wam dziękuję za pamięć. A ja się biorę za kopertę. Co ja tu dzisiaj mam za dziadostwo? Ekstra linie, cały naród, zdraparty, super linie, czas na premię, szczęśliwa liczba 21, szczęśliwe linie i super 7. Także trzymajcie kciuki. Proszę Was o łapki, o subskrypcję, o jest jedynka, o oglądanie przede wszystkim. 2, 5 i 4. A co ja tu mam? 2 złote, szalone 2 złote, ale jest. Ale jest. Szczęśliwe linie, teraz moje. No zobaczymy, czy spiszą się choć tak jak od Dominiki, od Radka, Biedronka i winogrono. Biedronka i winogrono. Diament i cytryna. Księżyc i klucz. Pomarańcza i tęcza. Truskawa i arbuz. Wiśnie i kości.
Śliwka i banan. Gwiazda i serducho. Trefl i złoto. Korona i ananas. I na koniec jabłko i sakwa. No niestety moje szczęśliwe linie nieszczęśliwe, ale to tak powiem Wam, do przewidzenia było. Szczęśliwa liczba 21, no i szukam po prostu 21. 16, 23, 32, 6, 4, 30, 27, 2, 9 i 20. Także dupa blada. Czas na premię, czas na premię. Szukam liczb, szukam tego tam pliku. 12, 23, 4 i 25. A ja mam 22, 14, 11, 3 i 17, 6, 24, 8, 27 i 30. No, passa trwa. Nie ma nic. Super linie. Zobaczymy, czy super linie będą super. Fajnie by było. Rolki i moneta. Podkowa i cytryna. Podkowa i cytryna. Nie widzę. Klucz i sakwa. A jeszcze chciałam pozdrowić Lucynkę. Lucynkę K, bo 20 to jej ulubiony numer. Ptak i dzwonek. Także pozdrawiam Cię, kochana. Ptak i dzwonek. Wiatrak i diament. Wiatrak, wiatrak, dobra. Słoń i arbuz. Słoneczko i okulary. Biedronka i krab. Gwiazda i popcorn. Serce i tęcza. No chyba nic z tego nie będzie. I na koniec księżyc i czapa. Księżyc i czapa. O, patrzcie, na koniec jest linia i 15 zł. No patrzcie, rzutem na taśmę. Super, no to fajnie. Fajnie, już mówiłam, że nic nie będzie. To się zlitowała. Zdrap party. Szukam tych czepków. Coś nie mogę tu znaleźć. I co ja tu mam? Perfumy, dzwonek, korale, muszka, lustro, perła, jabłko, Kości, kier, forte pain, pierścionek, szminka, suknia, awokado, prezent, kapelusz, torba, wiśnie, tofi i sweter. No coś kiepsko, kiepsko. Cały naród drapie pustaki. No i zobaczymy. 16, 53, 39, 37, 58. Dzisiejsza literka Z jak zes. No i dobra, co ja tu mam? 52, zaczynam bokiem. 14, 49, 59 i 22, 26, 44, 25, 23 i 56, 33, 13, 11, 53 jest trafienie, 21, 29, 53 drugie, no to dwie dychy będą, 32, 46 i 18, 10 i 10, no to 20 zł. C. Nawet Wam nie podliczę tej paczki, bo nie wiem, co tam powpadało. Ja tam oddaję na bieżąco, także kto będzie miał ochotę, będzie mógł na koniec napisać, ile marnych złotych wydrapałam. No i na koniec linia, ekstra linia. I co ja tu mam? Balony i okulary. No szał. Szał, szał, ptak i bidronka. Ptak i bidronka. Ok. Diament i słońce. Diament i słońce. Chyba tyle. Cytryna i łódź. Cytryna i łódź, ok. Rower i moneta. Chyba tyle. Lody i kości. Lody i kości. Arbuz i słoń. Arbuz i słoń. Ok. Dzwon i klucz. Dobra. Krab i cicho biegi.
Podkowa i tęcza. No chyba nic z tego nie będzie, coś mi się wydaje. Podkowa i tęcza. Korona i rolki. Korona i rolki. Kwiatek i księżyc. Kwiatek i księżyc. I na koniec sakwa i parasol. Parasola to w ogóle nie kojarzę. Sakwa i parasol. No i to by było na tyle. Tak jest, także poszalałam dzisiaj z wygranymi. Podsumowanie najpierw szybkie zdrapek. Tutaj w moich było 20, 35, 37 na 50. No to i tak powiem Wam, nie jest tak źle. I na pomnożenie od Dominiki i Radka 8 zł, czyli ja mam 37 i 8, 45 zł łącznie. No także już coś tam na wymiankę jest. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. No i teraz te kalendarze. Kalendarz od Beatki, 20. Tutaj są dwa różne symbole za 15 fuli. Ok. I moja tutaj 20. Jest rękawica za tysiaka. Także to by było na dzisiaj tyle. Taką panią reniferową. Chyba tak, nie? <laughs> Z Wami się żegnam. No i zapraszam Was jutro. Do usłyszenia. Dzięki, cześć.